W kolejnym odcinku z cyklu Egzamin Dojrzałości, tym razem będziemy przepytywać piłkarzy Jagiellonii Białystok, a więc Bartłomieja Wdowika i Bartosza Bidę.
Weszło!
Quiz Egzamin Dojrzałości przebiegać będzie w czterech rundach. W pierwszej rundzie ekstraklasowi młodzieżowcy odpowiedzą na trzy pytania z wiedzy o PKO Bank Polski Ekstraklasie, trzy pytania z wiedzy o światowym futbolu i jedno wybrane poprzez oficjalny quiz Ekstraklasy. W drugiej rundzie, zatytułowanej Kim jestem, uczestnicy muszą odgadnąć postać bądź zespół z wykorzystaniem maksymalnie 5 podpowiedzi. Każda wykorzystana podpowiedź to 2 punkty mniej. W trzeciej rundzie, zatytułowanej Kto zagrał w tym meczu, uczestnicy losują mecz z przeszłości i wybierają zespół, którego skład zamierzają wytypować. Za każde poprawne nazwisko otrzymują punkt. Na zadanie mają 3 minuty. W czwartej rundzie, zatytułowanej Ilu wymienisz, uczestnicy mają 90 sekund na podanie jak największej liczby poprawnych odpowiedzi na przykładowe pytanie wymień polskich medalistów Mistrzostw Świata.
Ile razy królem strzelców Ekstraklasy był Tomasz Frankowski? 2 razy, 3 razy, 4 razy czy raz?
Chyba 4. 4 dajemy?
4. Chyba tak.
Okej.
Odpowiedź C będzie 4.
Dobrze. 4 razy rzeczywiście, trzykrotnie w barwach Wisły Kraków, raz w barwach Jagiellonii. Kogo ograła Jagiellonia w finale, gdy jedyny raz sięgała po Puchar Polski? Pogoń Szczecin, Ruch Chorzów, Lechię Gdańsk czy Wisłę Kraków?
To na pewno Pogoń.
Ostatecznie?
Tak.
Wiesz, to
Tak, Pogoń Szczecin. A pamiętacie, kiedy to było?
2,10?
2010 chyba, 11 lat temu.
2,10.
Tak jest. Który piłkarz nigdy nie grał w Ekstraklasie? Joel Perovuo, Sebastian Rajalakso, Dmytro Chomczenowski czy Taye Taiwo?
Coś mi się kojarzy. Że Peruwo chyba też. Nie wiem, A, B albo D.
Daj D.
Niech będzie D. Taiwo.
Taye Taiwo to jest wasza odpowiedź i to jest dobra odpowiedź. Otóż taka ciekawostka, wszyscy inni piłkarze grali w Jagiellonii. Z jakiego klubu do Chelsea trafił Didier Drogba? Z Lyonu, z Marsylii, z Guingamp czy z Galatasaray?
Odpowiedź B z Marsylii.
Tak, to jest kolejna dobra odpowiedź. Na razie 4 na 4, idziecie jak burza. Który piłkarz rozegrał najwięcej meczów w historii Realu Madryt? Raul, Iker Casillas, Sergio Ramos czy Fernando Hierro?
Ramos chyba teraz coś tam wymijał, nie? Nie wiem, czy nie Ramos.
Nie mam pojęcia.
Raul.
Raul też.
Raul na pewno dużo. Nie wiem, Raul albo Ramos dla mnie.
Dobra, już. Teraz ty strzel.
No damy Ramosa.
To odpowiedź C. Ramos.
No i tym razem niestety pomyłka, ale tutaj wykluczaliście dobrze, bo chodziło o Raula, który tych meczów ma najwięcej. No i ostatnie pytanie. Kto wygrał ostatnio Ligę Mistrzów? Bayern, PSG, Chelsea czy Liverpool?
Powiedz. <laughs> Liverpool.
Bayern.
No wiem. Bayern? Tak?
Bayern.
A Bayern, tak. Bayern. Ten,
Nie Liverpool?
Bayern, Bayern.
Bayern.
Dobrze, chodziło o Bayern oczywiście.
Powiedziałem.
A teraz pytanie z oficjalnego quizu Ekstraklasy. Kapitanem reprezentacji Polski podczas Igrzysk Olimpijskich w 1992 roku, zakończonych srebrnym medalem, był Tomasz Wałdoch, Piotr Świerczewski, Jerzy Brzęczek czy Andrzej Juskowiak?
Który rok?
92.
Nie wiem, strzelaj teraz, to ja nie mam pojęcia.
To niech będzie trener Brzęczek.
Tak jest, chodziło o trenera Brzęczka. Więc 6 na 7 poprawnych odpowiedzi, bardzo dobry wynik. Pierwsza podpowiedź. Pochodzę z Włocławka.
Następna.
Okay. Jako trener prowadziłem m.in. Polonię, Legię, Apoel i Wisłę Kraków.
Zgrać. Nie.
Legia, tak?
Legia Polonia.
Czy nie?
Grupa. Miałem jeszcze jedną podpowiedź.
Ok. Mówią na mnie Jerzy, ale tak naprawdę mam inaczej na imię.
Wiesz? Wiesz.
Coś świta czy nic jeszcze?
Nie bardzo.
Nie. Jeszcze jedna.
Ok. Jestem podobny do Apoloniusza Tajnera.
Jerzy Engel?
Nie.
Jerzy Engel, tak? Ja biorę.
Tak jest. Władysław Jerzy Engel był tutaj dobrą <laughs> odpowiedzią, więc po czwartej podpowiedzi udało Wam się odgadnąć. Czas teraz na odgadywanie składów. Będziecie losować z 4 meczów i wówczas, kiedy wylosujecie, będziecie mogli sobie wybrać drużynę, której skład chcecie zgadnąć. I macie na to 3 minuty. Chodzi tylko o podstawową jedenastkę, więc czekam tutaj na typ A, B, C czy D.
Dawaj, moment.
To weźmiemy B.
Okej. No i jest to całkiem szczęśliwe dla Was, tak mi się wydaje przynajmniej, ponieważ chodzi o finał Pucharu Polski, kiedy Jagiellonia mierzyła się z Lechią Gdańsk. I teraz pytanie, zgadujecie Lechię czy zgadujecie Jagiellonię?
Jagiellonia.
Jagiellonia. To Taras, Romańczuk,
Tak?
Marian Kelemen?
Tak.
Andrzej Kadlec?
Tak.
Martin Pospisil,
Nie.
Iwan Runje?
Tak.
Bodvar, Bodvarsson,
Tak. 5.
Zoran Arsenić?
Tak.
Patryk Klimala?
Tak. 7.
Guilherme,
Tak.
Novikovas?
Tak.
Imaz?
Tak. Jeszcze jeden.
Kogo nam brakuje?
Jednego piłkarza.
Ale pozycja chociaż.
Pomocnik.
Pospisil był.
Marko Pojatanowicz?
Tak jest. Brawo. 11 na 11. Mocno przed czasem. Teraz czas na ostatnią konkurencję, a więc taką, w której będziecie musieli wymienić coś. A tym czymś będą w tejże konkurencji w ciągu 90 sekund, przypominam, lista kadrowiczów, wymień jak najwięcej kadrowiczów reprezentacji Polski, którzy pojechali na mundial w 2006 roku. Czas start.
Lewandowski, Mariusz,
Tak.
Błaszczykowski może?
Błaszczykowski nie.
Krzynówek, Smolarek,
Tak. Tak.
Paweł Brożek?
Tak.
Żewłakow, Marcin,
Marcin nie.
Michał,
Michał tak.
Grzegorz Lasiak?
Tak. Ulubieniec Pawła Janasa.
Jeleń jeszcze? Ireneusz?
Tak.
Kamil Kosowski,
Tak. Może bramkarze jacyś wam przychodzą do głowy.
Sebastian Mila?
To nie bramkarz, aczkolwiek nie pojechał.
Szczęsny był już? Nie, Boruc, tak.
Nie, Sebastian Mila pojechał, przepraszam. I Boruc tak, oczywiście też.
To Kuszczak?
Tak.
Fabiański?
Tak.
Żurawski może?
Żurawski to nie był, ale jeszcze wam uznamy, natomiast chodziło o Bartosza Bosackiego oczywiście. A z takich oczywistych to jeszcze Mariusz Jop czy Mirosław Szymkowiak. Spójrzmy, jak wygląda klasyfikacja egzaminu dojrzałości.